Wierzysz w Mikołaja?
Nie.
A dlaczego nie wierzysz? Bo jesteś dorosły?
Nie jestem dorosły, no ale po prostu nie wierzę, bo mi się wydaje to taką bajką trochę, że... A poza tym znam wszystkie osoby, które przyniosą mi te prezenty, więc...
<laughs> A powiedz mi w takim razie, lubisz dostawać te prezenty?
Bardzo.
Czyli tradycja ci się podoba?
No.
A koleżanka też podoba ci się tradycja mikołajkowa?
Tak.
Podejdź do nas. Chodźcie do nas wszyscy. Lubicie tradycje mikołajkowe?
Tak.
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 A co najbardziej?
Prezenty.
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 Jest to okazja do dostania prezentu. A jakie lubicie prezenty i o czym marzycie?
Słodycze. O w karcie za 200 zł.
Słodycze. No różne rzeczy.
200 złotych.
Różne rzeczy.
Jakie?
Słodycze.
Słodycze, nie wiem, telefony, no.
Ubrania, buty, na przykład jakieś konsole albo gry.
Albo bilety na jakieś koncerty, różne takie pierdółki.
No super. A to nie jest pierwszy raz, kiedy strażacy przychodzą, przyjeżdżają do was z prezentami, z muzyką i z cukierkami. To od wielu lat podoba wam się to?
Tak.
To nie pierwszy raz, kiedy zabawiacie dzieci i z Mikołajem jesteście na osiedlach Kuźni Raciborskiej.
To nie pierwszy raz, to już można powiedzieć jest dekada, bo w tym roku mija właśnie dziesięciolecie Mikołaja Strażackiego w Kuźni Raciborskiej, który cieszy się co roku na rok coraz większą sławą w Kuźni. Strażacki Mikołaj z Kuźni Raciborskiej jeździ dla dzieci chorych. No i co zresztą co widać tutaj dzieciaków dookoła.
No a skąd bierzecie? No bo przecież nie od Mikołaja te wszystkie cukierki.
Jest to finansowanie przy pomocy zarządu osiedla nr 1 Kuźnia Raciborska i taki, jak i również ze zbiórek, z funduszy z kiermaszu, które rok rocznie strażacy wystawiają się tam z kiełbasą, z grzańcem. Z tych funduszy właśnie zakupywane są paczki dla dzieciaków.
Panie Pawle, przez dekadę pan powiedział, spotykacie się z Mikołajem i z dzieciakami. Co jest w tym wszystkim najpiękniejsze?
Radość dzieci i uśmiech dziecka, to jest coś pięknego.
Czyli będziecie się przez kolejne dekady bawić razem z dziećmi i z Mikołajem.
Oczywiście, jasne, że tak, będziemy to robić dokąd będziemy mogli. No na przyszły rok myślimy coś ekstra zrobić, ale czy to wypali, dowiemy się jeszcze pod koniec tego roku.
Lubisz Mikołaja?
Tak. Tak.
A dlaczego lubisz Mikołaja? Bo rozdaje prezenty?
Tak.
Mikołaj przyjeżdża tutaj do was od 10 lat, tak?
Tak.
A ty ile masz lat?
12.
Czyli pamiętasz, jak pierwszy raz byli?
<laughs> No nie, ale pamiętam już, jak miałem 5-6 lat.
No i co ci się najbardziej podoba z tym Mikołajem?
No to, że daje cukierki i że przyjeżdża jakby.
Czyli podoba ci się, jednym słowem, jest to świetna zabawa?
Tak.
A tobie jak się podoba?
No bardzo fajnie.
Ale co jest bardzo fajne? Jakbyś to miał określić swoimi słowami, co jest bardzo fajne?
Że przyjeżdża w ogóle. Dla dzieci się stara. Dla dzieci.
Byli radośni, rodziny i wszyscy.
Że uszczęśliwia i chce normalnie.
Czyli jest Mikołaj, jest zabawa.
Jest.
To miłej zabawy.
Dziękujemy.
Mikołaju, Mikołaju, gdzież ty teraz byłeś?
U chorych dzieci.
Gdzie?
W tym bloku.
A dlaczego akurat tam? Skąd wiecie, że akurat tam są chore dzieci? Bo Mikołaj wszystko wie?
Mam takich, co mi podawają.
Czyli elfy podpowiadają, gdzie należy się udać?
Oczywiście, jak najbardziej.
A ja myślałam, że też panowie pomocnicy tutaj podpowiadają.
Nie ma śniegu, jeżdżę z chłopakami. Renifery są gdzie indziej.
Chłopaki, gdzie teraz jedziecie?
Jedziemy do następnych chorych dzieci. Mamy całą listę chorych dzieci, które nam przekazuje pani doktor, lekarz, których leczy i my jeździmy i im po prostu paczki robimy.